Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku. Tym razem jedziemy na długi weekend. Jedziemy do Czech, do miejscowości Baśka, na kemping, który nazywa się Autokemp Baśka też. I jedziemy, jedziemy tutaj od nas z Jaworza. Mamy około pięćdziesiąt kilometrów, czy ile tam było?
No, pięćdziesiąt sześć kilometrów.
pięćdziesiąt sześć kilometrów, pokazuje około pięćdziesiąt minut. My pewnie pojedziemy ponad godzinę, no bo wiadomo, z przyczepami. Jedziemy tak jak z reguły na dwa zestawy. Pokażemy Wam kemping. Tak jak mówiłam, mamy pięćdziesiąt kilka kilometrów do celu. Natomiast za granicą mamy niecałe trzydzieści i zdecydowaliśmy się, że nie będziemy wykupować winiet, tylko normalnie jedziemy boczną drogą, taką drogą krajową. Tutaj już jesteśmy na czeskiej stronie, tak to tu wygląda, niestety nam zaczęło padać, ale jest taka droga, żeśmy jechali już jakiś czas temu. I w ogóle ta miejscowość Baśka, nie powiedziałam Wam, to jest miejscowość tak na południe od Frydka Mistka, nie? My dojechaliśmy do kempingu. Tutaj za nami jest duży parking przed kempingiem, gdzie można stanąć. Tutaj mamy wjazd już typowo na pole kempingowe. I pokażemy Wam, jak to tu wygląda mniej więcej. Już jesteśmy drugi dzień, bo wczoraj nie nagrywaliśmy. Dzisiaj Wam pokażemy, jak wygląda kemping. Już jakieś tam nasze spostrzeżenia mamy. Oczywiście.
Oczywiście.
E, tutaj po prawej mamy recepcję. Od razu co można powiedzieć co do recepcji. Pani przynajmniej ta, co nas obsługiwała, taka młoda dziewczyna, blondynka, po polsku nic nas nie rozumiała. My po czesku nie umiemy, więc po angielsku trzeba było. Więc to musicie się z tym liczyć, że po polsku się tutaj nie dogadać. E, tutaj jak widzicie są takie domki malutkie, więc też na domki można przyjechać. Pole kempingowe jest dość rozłożyste. Na pewno trzeba się przygotować na to, że jest bardzo duży spadek terenu. Tutaj po lewej mamy mapki. Frytko misko. Frydek mistek po naszemu po prostu. A tutaj dalej mamy mapkę kempingu. Z tym, że już mogę Wam powiedzieć, że nie jest do końca aktualna, bo jeziora nie ma. Jezioro jest chyba już z dwa lata zamknięte. Jest wysuszone, ale o tym wiedzieliśmy. E, tutaj właśnie, o, tutaj mamy recepcję, korty, W C. Tutaj jest restauracja.
Taki bar bardziej, nie?
Tak, ale tego tutaj nie ma.
No nie jest to aktualne, no.
Tego tutaj nie ma. Tu jest tu, gdzie my stoimy przecież. To my tu gdzieś stoimy.
Tu jest też bar i tu są też toalety, które też nie są zaznaczone, a są prysznice.
I są toalety i prysznice też. A teraz Wam pokażemy w realu, jak to wygląda. Tutaj Wam postaram się pokazać troszkę z bliska ten domek. Tylko czy tu coś będzie widać? Mm, z tego co widzę, tu tutaj po lewej jest kuchenka, jest czajnik, taka kuchenka dwupalnikowa, a tutaj w drugim oknie tego nie widać, ale wczoraj widzieliśmy, że są łóżka piętrowe na pewno, nie?
No, tylko że te domki są, nie wiem, a chyba nawet trzy metry tu nie ma.
No malutkie, mega malutkie domki.
Powiedzmy, że trzy na trzy, no powiedzmy, że bardzo, bardzo miniaturowe.
Mhm.
Bardzo ciężko jest z przyłączami, bo chcieliśmy się dzisiaj podpiąć, bo brakło nam gazu. W sumie Kasi.
Nam brakło gazu.
I słupki na prąd jest, są tutaj tak bardzo wysoko, a my stoimy tam aż tak daleko, więc jak ktoś ma krótki przedłużacz, to nie ma szans podłączenia do prądu.
Czyli musicie mieć długie przedłużacze. I później pod tą alejką taką w poprzek też jest, tam też są poniżej znowu, nie?
No.
Tak myśmy sobie felernie chyba stanęli.
Ale znowu mamy taki w miarę płaski teren, że można było to jako tako ustawić, bo tu się ustawić to naprawdę jest ciężko.
Tak. Tutaj dalej, jak widzicie, jest stół do ping-ponga, taki mini plac zabaw, piaskownica i dwa takie urządzenia do siłowni zewnętrznej. A po lewej mamy korty tenisowe.
Jeden chyba nieczynny, no nie?
Dwa korty i wczoraj tutaj grali, jak nie czyn.
Tu, no ten jest zamknięty.
No. No my stanęliśmy sobie tutaj właśnie po prawej, jak widzicie. A tutaj po lewej mamy sanitariaty. Jeśli chodzi o czystość, to wam powiem szczerze, to tak na bakier dość konkretnie, nie?
No tak chodzi taka bardzo młoda dziewczyna. Sprząta tak po prostu, no pobieżnie, no.
Jest dużo, jak ktoś jest tak przewrażliwiony, no to no jest.
Podłogi na pewno nie są myte.
Co można powiedzieć, na pewno jest papier, jest e, mydło, takie rzeczy są. E, I tutaj mamy tak, na prawo mamy męski, na lewo mamy damski. Pokażemy wam damski, jest bardzo podobny damski a męski. Tutaj jak widzicie są umywalki. Tutaj mamy prysznice, no też jak ktoś się wstydzi, no to <laughs> ciężko, bo są takie odsłonięte i tak widzicie, o, nie wiem czy to będzie dobrze widać, no ale tutaj jest tak jakby ścianka i za tą ścianką są dwa prysznice.
Poukrywane są.
Tak to wygląda. O. E, dalej mamy następne prysznice, tutaj są dwa z kotarkami. E, I
Tak, tylko ciekawostką jest to, że nawet zimna woda nie leci. Woda jest na żetony, rozumiemy, że ciepła, ale nóg czy czegoś się nie spłucze, no bo w ogóle woda nie leci, nawet zimna.
tak, a jeżeli chodzi o te żetony na ciepłą wodę, to kosztują dwadzieścia pięć koron czeskich za trzy minuty. No i tutaj też mamy umywalki z drugiej strony, czyli w sumie jest dziesięć umywalek.
Ale nie wszystkie działają, także to na pewno nie działa.
To jest druga sprawa. No, tu działa. No i mydełko jest ogólnie.
Nie było jest.
No i tutaj mamy toalety. dwa, trzy, pięć, dziesięć toalet jest. Też nie wszystkie są otwarte. Tu na przykład, no, no tak widzicie, już trzy z rzędu są zamknięte. Ta tutaj jest otwarta, tak to wygląda. No ogólnie tak mi się wydaje, ogólnie spoko.
Pięć jest czynnych, czyli połowa, nie?
No ogólnie spoko, ale jednak, ale jednak, no z tą czystością jest średnio, no i że nie wszystko jest pootwierane. Za sanitariatami idąc w dół jest tutaj taki bar, bo praktycznie tu chyba tylko są napoje. Jest tam coś do jedzenia w ogóle?
Jest coś, ale to jakieś takie langosze, co tu mają. No nie wiem, czy jakąś zapiekankę, pizzę, czy coś takiego pisze, ale takie, takie drobne przekąski.
Może podejdziemy jeszcze na zmywalnię.
Tutaj była część, tak jak widzieliście, takie sanitariaty w sensie toalety i prysznice, a tutaj jeszcze mamy część taką kuchenną. I w części kuchennej wygląda to tak, że są umywalki. Tutaj mamy trzy umywalki, trzy kuchenki dwupalnikowe takie na prąd i trzy mikrofalówki.
No i z ciekawości, woda jest oczywiście zimna. Do mycia naczyń.
Jak w większości chyba kempingów, szczerze mówiąc.
No, no niektóre są, no tu jest akurat zimna.
Mhm. No i kolejna informacja, że kuchnia jest tutaj zamykana od dwudziestej pierwszej do szóstej rano jest nieczynna. Tutaj mamy taką tablicę informacyjną. Jest tutaj wypisane menu jednej z takiej restauracji, przehospódka. To jest ta druga, którą Wam za chwilę pokażemy. Takie tutaj jest menu. Ale idąc w dół, tutaj jak mamy sanitariaty po lewej, tutaj jest jedna taki właśnie taki bar. Pod tym właśnie, za tym co widzicie tam dalej, to jest właśnie tu miejsce, gdzie było jezioro. I z tego co wiemy, mają tutaj wszystko właśnie robić na nowo i jezioro ma znowu być, ale to dopiero za kilka lat. I przejdziemy się tamtą właśnie ścieżką, mniej więcej Wam pokażemy i przejdziemy do tej drugiej hospódki i tam też jest plac zabaw dla dzieci. Tak to tutaj wygląda właśnie ta ścieżka przed jeziorem. Takim jeziorem, które był i będzie. I bardzo dużo właśnie w Czechach widzieliśmy już któryś kemping z rzędu. Są takie właśnie różne rzeźby z drzewa. Nie wiem skąd się to wzięło, że Czesi tyle tego mają. A mają tego sporo, bo po różnych kempingach co patrzyliśmy, to jest dużo, nie? Tych takich rzeźb. Może wy wiecie, my nie mamy pojęcia dlaczego czy oni tak strasznie kochają takie rzeźby, czy o co tu chodzi. Tam daleko właśnie widać, że jak jest to jezioro, które ma nowe powstać, tak jakby tam jakiś kamień układali, nie? Taki wał jakby robili.
Tak, robią jakieś zabezpieczenie, pewnie może wylewało, tam przesiąkało, no nie wiadomo co się działo. Ale do tamtąd jest zrobiono, nie?
Mhm. Także może za jakieś dwa trzy lata będzie jezioro, będzie się gdzie kąpać.
I miejscówka będzie naprawdę fajna, jak będzie jeziorko. Na razie tu nie ma ludzi, no bo pewnie no ludzie dzisiaj szukają wody, jest upał, więc każdy siedzi nad wodą.
No to jest jedna sprawa, druga sprawa, tak mówimy, że jest mało ludzi, nie?
Bardzo mało ludzi tu jest. Niby jest nasz ten długi weekend, bo jesteśmy w sierpniu, piętnastego. Aczkolwiek no tutaj jest, jest trochę paloka, ale to jest parę ludzi po prostu.
No Czechów też trochę jest, nie? Bo tak można powiedzieć pół na pół chyba, nie? Czy co powiesz?
Pół na pół, no może Austriacy jacyś tam przystali.
Tak.
Ale to tak jednostki tylko. Ogólnie w Polsce na kempingach teraz jest pełno. No a tu widzicie, jest mnóstwo wolnego miejsca.
Także jak ktoś szuka ciszy i spokoju, to tutaj jak najbardziej, nie?
Tak. Tu nie ma co robić, tu się raczej nic wieczorem nie dzieje. Ale jest cicho i spokojnie.
O, tam właśnie widać, nie wiem, czy będziecie widzieć. Pan dłubie jakieś kamienie chyba, nie? Nie dłubie, to co robi?
Kuje.
No to kuje, niech se kuje.
Tu może lepiej będziecie widzieć, jak ten kamień właśnie wygląda. I właśnie tutaj tą ścieżką doszliśmy do tej drugiej restauracji, hospódki. Nie będę czytać po czesku, bo nie umiem. Nie wiem jeszcze, bo tutaj pisało ta mm, hospódka u terasa, coś takiego. Ale tu nic takiej nazwy nie ma, więc nie wiadomo, czy to jest. Chociaż nie no, bo by ściągli to.
No może znowu coś jest nieaktualne, nie tak jak te mapki są tu
Może.
Dobre.
No i tutaj od tyłu właśnie są te sanitariaty, tam też są właśnie i prysznice, i toalety, ale to już nie będziemy wchodzić, bo są bardzo podobne tak jak tam. I tutaj jest taki troszkę większy ten plac zabaw. My specjalnie właśnie przyszliśmy tu raz teraz tutaj do południa, bo po południu to jest pełno dzieci. No i tutaj są jakieś zjeżdżalnie, takie do wspinaczek, huśtawki, jakaś mała karuzela, tam jakaś pajęczyna do wspinania, znowu piaskownica, także tutaj dzieci mają taki kawałek dla siebie. Kolejną rzeczą to są tutaj ogniska. Praktycznie co kawałek gdzieś są właśnie takie paleniska zrobione.
Tak, można sobie palić gdzie się chce, tylko kamienie sobie poukładać trzeba wokół ogniska. No albo na tych miejscach, co są. Drzewo też można zdobyć z byle którego innego, bo ludzie zostawiają.
Ale my preferujemy, żeby zapalić w tym miejscu, co było, no bo jednak nie rozpalać wszędzie i nie robić dziur w tej trawie, która jest.
Także. No, dokładnie. Kosze tu przy tych alejkach też widać, że są.
Mhm.
Także jest dużo tego.
Co tylko, no to strasznie nisko są gdzieniegdzie gałęzie i ciężko na przykład z przyczepą byłoby wjechać. Dużo z takich miejsc, gdzie z namiotem spoko, a już z przyczepą ciężko. No i tak żeśmy przeszli praktycznie cały kemping. Tak on tutaj wygląda. Pokażemy Wam jeszcze ceny mniej więcej, bo z tego co wyszło, to nie do końca wszystko jest aktualne na stronie internetowej. Jeśli chodzi o ceny na kempingu, to wygląda to tak. Do trzech lat dzieci są za darmo. Powyżej trzech lat, czy to jest osoba dorosła, czy ma lat piętnaście dziesięć, kosztuje siedemdziesiąt koron czeskich. To samo pies czy kot, też siedemdziesiąt koron czeskich. Jeżeli chodzi o samochód, to kosztuje sto koron, a przyczepa sto pięćdziesiąt. Prąd kosztuje sto dziesięć koron czeskich. Takie najważniejsze informacje, nie? Bo nie wiemy, co tam jeszcze innego jest. Aha, no i prysznice trzy minuty kosztują dwadzieścia pięć koron czeskich. Dzisiaj wybraliśmy się na obiad. Tutaj jest taka restauracja, Hostinec Bastanka. Tak to tu wygląda. Blisko tutaj jest właśnie od kempingu. Głównie bazują na menu takim, takim na co, każdy dzień coś innego. I tutaj rodzice siedzą przy jednym stoliku, my przy drugim. Co sobie zamówiliście?
Jest smażony ser, ale do każdego dania, co tu jest, to jest zupa
Jaka to jest zupa?
To jest zupa...
A ja sobie z...
Ziemniaczana z grzybami.
A ja zapytam się babci, co ja zamówiłam.
Aha.
I jest tu grzybów parę.
Tak, zamówiliśmy tak dwa razy smażony ser z frytkami.
Ten zestaw to jest zestaw dnia, bo tu jest kilka zestawów.
Tak, do każdego dania niby zupa, jakaś bramboraczka, nie wiem co to jest, ziemniaczek z grzybami.
No to jest ziemniaczana zupa z grzybami.
Z grzybami.
Tak, Lidia sobie jeszcze wzięła tam lemoniadę i rosół.
Lemoniada tutaj jest taka lana, tak jak kofola, coś takiego pani z automatu. Ty sobie wziąłeś piwo.
Tak, piwo, Lenka wodę niegazowaną.
A ja sobie wziąłem piwo bezalkoholowe. No i zobaczymy, co to będzie. Tutaj Tomek je zupę, mówi, że jest tak jakby była lekko zakwaszana, coś takiego, nie?
Z ziemniakami, tam marchewka,
Ja też mam.
ogórek.
A ty masz rosołek i on jest taki z mięskiem.
Mamo, a czym to jest?
No mięska tu jest troszkę i on jest...
A to co to jest?
To jest mięsko chyba.
To też?
No zaraz zobaczymy. Powiem wam szczerze, że ta zupa rosół to naszego rosołu nie przypomina. To była taka bardziej zupa, nie wiem, tak jakby... Nie wiem, czy jaki to posmak nawet nazwać.
Taki dziwny posmak.
Dziwny posmak, taka, nie wiem w sumie. A ta Tomka mówi, że dość taka dobra. Z tego co widziałam, to rodzicom też smakowało. Max tak mówił, że nie bardzo, bo była z grzybami. A tak mówię, rosół to... Nie. A ser za chwilę zobaczymy. Rodzice już dostali, mówią, że bardzo dobry ser z frytkami i sosem tatarskim. Tak tutaj wygląda właśnie ten ser smażony z frytkami. No i ser mi się wydaje, że bardzo dobry, nie? Czy co powiesz?
No w porządku.
Mamy popołudnie, pod wieczór, bo mamy godzinę praktycznie w pół do siódmej wieczór, nie? I wzięliśmy się za ping-ponga. Tam jest, pokażę wam za chwilę. No bo coś wiadomo robić trzeba, bo tak siedzieć cały dzień to tak bez sensu. To jeszcze wam mogę powiedzieć, byliśmy, byłyśmy z mamą w Tesco. I wam powiem, że się zdziwiliśmy, bo kiedyś ceny były dużo wyższe, nie? A teraz wam powiem szczerze, że wygląda to jakby te ceny wcale takie wyższe niż u nas nie były.
Dokładnie. Dużo Czechów bardzo przyjeżdża do nas do Auchan, do Bielska Białej na zakupy. Przyjeżdżają do Biedronki. No w Biedronce są ceny w sumie niskie, nie?
No.
Ale pokupowaliśmy różne rzeczy, ale okazuje się, że wcale tu nie są takie wysokie te ceny, jak to każdy myślał, nie?
No, także spokojnie, tak jak na przykład Słowacja faktycznie ma ceny dużo wyższe jak u nas, natomiast Czechy raczej nie.
Tak.
Tak nawet gdzieś widziałam, tylko nie wiem teraz jaki to był, jaki to był sklep, czy to była Billa, czy coś takiego jak tutaj jechaliśmy, to filety z kurczaka były po dziewięć, no niecałe sto koron. No to to masz siedemnaście dwadzieścia, no to naprawdę to są ceny, mi się wydaje, bardzo dobre.
No w Tesco co było, to było... No ale widzisz, tak jak ta karkówka, tak jak dzisiaj była, no to była po trzydzieści sześć złotych, to była droga, nie?
Tak. U nas wieczór wygląda tak. Pieski tutaj siedzą spokojnie. Lenka chyba śpi. A tutaj reszta gra. Wymieniamy się. A my tutaj sobie... O, Lidia się bawi, tak? Super. I co, jak wam idzie?
Mamo, ja chcę z tobą. Mama, ale ja chcę z tobą ten popychanie.
Dziesięć sześć.
Jesteśmy ostatni dzień na tym kempingu. E, tutaj tak, wczoraj wieczorem chodził pan, za trzy dziesiąta było, żeby ściszyć radio, tak bardzo, bardzo spokojnie, kulturalnie. E, obok sąsiedzi mają chyba jakąś większą imprezę, też byli głośno, ale wszyscy się pouciszali, o dziesiątej była cisza.
Ogólnie rzecz biorąc, strasznie się kemping nam zapełnił tutaj na weekend. Jak żeśmy przyjechali, bo myśmy tu przyjechali w czwartek, nie? To nie było tyle ludzi.
Nie było tyle.
Natomiast wczoraj i dzisiaj nawet też dużo podojeżdżało.
Głównie dzisiaj sobota jest, także dojechało trochę przyczep.
No bo tutaj w Czechach nie ma piętnastego sierpnia żadnego święta, tylko u nas jest. Czy tylko, nie tylko, ale akurat Czesi nie mają. My już wyjechaliśmy z kempingu, także dziękujemy bardzo za oglądanie. Zapraszamy do następnego odcinka.